Siemanko, moi mili widzowie, z tej strony to ja WhiteWolf i dzisiaj gramy w Backroomsy znowu. Odbieram telefon, tym razem będziecie słyszeć. Co chcesz?
Hello, and welcome to the Major Explorer Group, or the M E G. If you are hearing this, you are now an official member and are part of the Compass Point Regiment. Members of this regiment are to take care of simple missions that higher-ups give them. On the counter, there is a computer. Here you will receive missions to go on. On the back wall, there is a shop. There you can buy upgrades. Look to your right, and you will see an elevator. This will be how you will travel to new levels. Once you go down to these levels, you will complete your mission. This is usually just collecting simple materials. Once your mission is complete, you will return back, report your mission completion. Good luck and welcome to your new life.
Dobra, to jak już wysłuchaliście, to ja już jestem happy. Mm, wreszcie wam to pokazałam, mam trzysta pieniędzy. Powracam do was, moi mili widzowie, ponieważ musiałam zgasić yy, dźwięk teraz, ponieważ yy, tak, zadecydowałam i inaczej yy, być nie może. Yy, więc tak, co my tu mamy? Tu mamy jakiś no, noktowizor! Omygy, ale fajnie. Mm, nie mam zielonego pojęcia, nie chcę kompasu windy. Ja chcę inne rzeczy. Co my tu mamy za challenge? Nie. Nie. No to jak nie, to nie. Ciemne pokoje basenowe. Marzenia o rurach. Zabawa. Mogę marzyć o rurach! Chcę być w basenie. Trudność przetrwania klasa trzy. Znajdź wodę z migdałami, wylecz biedaka. Ok. Będziemy leczyć biedaków. Nie wiem czemu ta gra nazywa yy, biedakami kogoś, kto potrzebuje pomocy, ale dobrze, wyleczymy biedaka, będziemy leczyć biedaka, tak. Nie wiem dlaczego, ale to mi się kojarzy z jakąś przypadłością stawów. Biedak, nie wiem czemu tak. Windo, co, co ci się stało? Ej, winda się zepsuła. Winda mi się zepsuła. Ja nic tu nie widzę. Mogłam wziąć ten noktowizor, chociaż mnie nawet na niego nie stać. Ja, tu jest ciemno. Ludzie, co ja mam wskoczyć do tego basenu, zrobię na główkę. Jup! Na główkę skakać. Co tutaj się tak drze? Ja cię nie mogę, nie. Gdzie jest biedak? Ja tu ledwo... Ledwo co ja tu widzę. Ledwo co. Mogłam wziąć ten noktowizor. Nic tu nie widzę. Nic. Absurdalnie nic. Jeszcze mi się co chwilę shift wyłącza, nie na ekstra. No i gdzie jest ten biedak?
Ja nie. Przynajmniej sobie trochę pozwiedzam. Pokażę wam kawałek backroomsów. Przez uf. Biedaku, gdzie jesteś? Mnie ząb zabolał. I tak teraz będę krążyć. Krążyć w poszukiwaniu kogoś. No, kogoś na pewno. Tu jest coraz ciemniej. Ciemno jak w nosie. Nie przejdę tam. Świetnie. Muszę się wracać. Dalej nic nie widzę. Czemu nie mogę wziąć tutaj tej wody? Nie jest trująca. Ktoś tam napluł. Też możliwe. Mam, gdzie ja mam iść, bo ja się wracam, a ja chcę znaleźć już tego gościa. Chociaż żeby mi współrzędne wysłali, to by było dobrze. A nie, że ja muszę biegać po tych backroomsach jak dzikus jakiś. Jak dziki dzik. Dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre gły. Nie, nie kły, tylko gły. Nie drażnij dzika, bo się zesika, czy inne takie. Ja nie wiem po raz, który ja tu przechodzę. E, pff, przecież co tu się dzieje? Ja nie... Ludzie, weźcie, zapalcie to światło. Nie wiem, co ja mam tutaj poprosić jakiegoś... Kogo ja mogę poprosić, żeby mi rozświetlił drogę? Gdzie jest w backroomsach taki, że oświetla? Tego szkieleta poproszę. To mi wyświetli wszystko na fioletowo. Będę miała od razu to... Jak to się nazywa? Blacklight. Yy, światło U V. Mogę patrzeć. Ja mam wrażenie, że ja się kręcę. Pewnie tak jest. Ale gdzie ja mam iść? Where ja mam pełnić? Where? Chyba że mam naprawdę na główkę skakać do tego basenu, no to wtedy jest inna sprawa. Zawsze zastanawiałam się, jak bardzo jedzie tym typom z backroomsów z ust. Nie wiem dlaczego, ale zawsze mnie to zastanawiało.
Bo oni tu naprawdę nie widzieli pasty do zębów. I zawsze miałam takie, hmm, ciekawe. Ta klasa przetrwania jest tutaj chyba tylko i wyłącznie dlatego, żeby powiedzieć, no, masz, biegnij po ciemku. Wiecie co, ja chyba przeskoczę przez tą wodę, bo przecież to jest tragedia. Nie, jeszcze to tykanie, nie, super, super, zróbcie tak. Ekstra. A, dało się przeskoczyć. No, fajnie, fajnie. Jeszcze tykanie, tak, jeszcze mi dajcie presję czasu, no super. Jest chyba coś swędzi. Ja nie mogę, nie. Czemu nie lubi mnie tak ta gra? Przecież ja tutaj biegam i biegam. Oni mnie nie lubią. Czemu oni mnie nie lubią? Przecież szukam tego typa. Gdzie ja mam niby znaleźć tą wodę? Aha, fajnie, no to na nią można skakać. Super, że się teraz dowiaduję. No, fajnie, że... A, no, idźcie mi z tym. Idę na główkę, na bombę, idę do basenu. Taka to była sprawa. Może chociaż mi się... O. Może... Okej. Gra mnie dzisiaj nie lubi bardzo. Może mi się uda, chociaż na następnym poziomie, bo nie zostawię was tak bez niczego. Chociaż, chociaż sobie pozwiedzamy. Chociaż sobie pozwiedzamy tak casualowo. Uzyskaj wyniki. Czas. Czy... Mam pieniądze przynajmniej. Talasofobia. Ciemne przedmieście. Zatopione metra. Nie chcę zatopionych. Ciemne przedmieścia. Jest za ciemno. Talasofobia. Trudność przetrwania pięć. O, to coś dla mnie. Zabierz próbki bak- zbierz próbki bakterii. Idziemy na talasofobię. To będzie coś dla mnie. Będę mogła się bawić. Ja już jestem ucieszona. Bo będzie talasofobia. Ja nie wiem w ogóle, co się robi na talasofobii, bo nigdy tam nie byłam, więc dodatkowo jest takie <laughs> będzie ciekawie. Ja nie wiem, co ja robię w tej windzie, ja będę się patrzeć na windę. Winda jest super, ekstra, super winda. Co to się dzieje tutaj ja? Ej, a ja tu oddychać mogę?
Jaka beka! Mogę oddychać pod wodą. Otwórz drzwi. Drzwi! Uuu. Drzwi! Gdzie masz bakterie? Sta- <gasps> Czy to jest no clipping? Czy się no clipuje? <gasps> Czym tu się kuca? Co jest? Ja nie mogę, co się dzieje? Eee, eee. Gdzie mam szukać próbek bakterii? Na pewno... Co się stało? Nie mogę skakać? O nie! A nie, mogę skakać, tylko coś mnie ugryzło. Co mnie ugryzło, to tego się nie dowiemy niestety. Eee. I gdzie są te piękne... Aha, to już nie jest w sumie. Eee. Hmm. Gdzie ty jesteś, próbko bakterii? No ja już po prostu weszłam na sam kraniec mapy, no to gdzie ja mam te próbki znaleźć? To jest tragedia jakaś narodowa. O, tu coś jest. Jakiś ładny dom bardzo. Bardzo ładny dom. Taki ekstrawagancki. Zbyt normalny dom jak dla mnie. Ja muszę żyć w barłogu. To jest moje życie, barłóg. No nie... To jest tragedia. Co ja mam tu zrobić? No nie, no żeby naprawdę mieć aż, aż takiego pecha w życiu, żeby nie zrobić dwóch misji naraz. Przecież to jest... Trudność przetrwania pięć. Co robi White? Biega i szuka. Trudność przetrwania to było chyba trudność znalezienia czegokolwiek tutaj w tym poziomie. No przecież ja miałam proste zadanie. Jest! Jeden chociaż. Jednego jak zbiorę. Mój ty Boże, SpongeBob, ratujesz mi życie. Co my tutaj dalej mamy? Talasofobio. Jest kolejny! Jest kolejny! No nagle jak zaczęłam klnąć na tą grę, to, to nagle się wzięła i zreflektowała na swoje błędy życiowe. Nareszcie. Ja nie mogę, jeszcze mój sąsiad zaczął grać muzykę. No fajnie, fajnie, fajnie. Ten odcinek to naprawdę wyjdzie bardzo, bardzo fajnie. No cudowny wyjdzie ten odcinek, przecież... Nie, ja... Ja to zaraz wyjdę z siebie.
No i gdzie tutaj są te bakterie? No przecież ja biegam i biegam w tej we w te. Co ja jestem w Scooby-Doo, że mam zagadek szukać? Ja nie mogę. No i gdzie ja mam iść? Chcę jakiegoś Posejdona tu szukać? Posejdon, no daj już mi te próbki bakterii, bo się chyba załamię. Noż Posejdon. Noż chłopie. W ogóle tu się wysoko fajnie skacze. Się, się tu chyba nie dogadamy się. Jak jeszcze tam będę musiała wyjść, to chyba się zdenerwuję. Bardzo się zdenerwuję. Nie, tam nie mogę nawet wyjść. Jest cudownie. Winda, wi-, windo. Ja przeszłam prawie całą mapę, to gdzie to jest? No nie. No jakim cudem tego może tu nie... Nie, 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 nie. Wiecie co, to już lepiej na tym wyjdę, jak wrócę do tego. No jak wrócę do tej windy po prostu. Naprawdę lepiej na tym wyjdę, jak wrócę do tej windy. Wezmę się, tepnę już od razu do bazy. Tepnij mnie do bazy, bo już po prostu ja, ja mam siłę nerwową. Tepaj mnie. Hmm. Nie mogę się tepnąć, jak ja tutaj nic nie znajdę, no. Czy ja dosłownie całą, całą mapę przebiegałam. A tu nic. Nicość. Jakim cudem to w ogóle ma być trudność przetrwania pięć? Tak ja tutaj biegam i biegam i żadnego potwora nawet nie spotkałam. Świetnie. Nawet potwory mnie nie lubią. Nawet one mnie nie lubią. Jednego tylko, co nawet nie wiedziałam, co mnie uderzyło. Przecież to jest tragedia. Przecież to jest tragedia, no. I gdzie są te dalej bakterie? Gdzie? Gdzie one to były? Where? Znowu się z windy wywaliłam. Mnie nie interesuje winda. Mnie interesuje tylko to, żeby wziąć i wreszcie mieć święty spokój. Hmm. Fuch, mam fochę na tą grę. Co my tutaj dalej mamy? Cokolwiek dostałam za to? Nic nie dostałam. Ani złotówki. Świetny był ten odcinek. Dobrze, więc ja tutaj, ja, ja idę płakać w kąciku. Żegnam was, moi mili widzowie.